W rycerskiej osadzie rodu Lutoldów już w średniowieczu rozwijało się rolnictwo, rzemiosło i handel, czemu sprzyjało położenie Lututowa na szlaku handlowym z Sieradza na Śląsk. Dzieje osady toczyły się rozmaicie, ale niemal zawsze była ona istotnym miejscem dla gospodarki ziemi wieluńskiej. I to też przyczyniło się, że w roku 1817 właściciel dóbr lututowskich, Alojzy Prosper Biernacki, założył w osadzie niższą szkołę rolniczą, zaś w 1843 roku Lututów odzyskał prawa miejskie utracone w końcu XVIII wieku. Początki bankowości spółdzielczej w Lututowie sięgają 1907 roku, kiedy to ówczesny proboszcz tamtejszej parafii, ksiądz prałat Apolinary Lutoborski, zwołał 29 grudnia zebranie mieszkańców Lututowa i okolic, na którym przedstawił możliwości założenia Towarzystwa Pożyczkowo-Oszczędnościowego. Było to zebranie założycielskie, na którym wybrano Radę Nadzorczą Towarzystwa. Jej prezesem został obywatel ziemski, ówczesny właściciel Świątkowic Julian Ciemniewski. Wybrano też zarząd na czele z prezesem, księdzem Apolinarym Lutoborskim. Towarzystwo liczyło 126 członków, kapitał założycielski zebrano w kwocie 5850 rubli, członkowie wpłacili udziały w wysokości 50 rubli. Celem działalności Towarzystwa Pożyczkowo-Oszczędnościowego było wspieranie drobnych rzemieślników i rolników poprzez udzielanie im pożyczek. 17 sierpnia 1924 roku na dorocznym walnym zgromadzeniu członkowie towarzystwa postanowili zmienić nazwę na Spółdzielnię Ludową w Lututowie. Przyjęto też nowy statut, co wynikało z wcześniejszych zmian w ustawie o spółdzielniach. Wybrano nową, 12-osobową Radę Nadzorczą, której przewodniczącym został Marcin Biegański oraz zarząd z przewodniczącym Kazimierzem Cicheckim, kierownikiem siedmioklasowej Szkoły Powszechnej w Lututowie. Spółdzielnia liczyła wówczas 310 członków. Rok później nazwę zmieniono na Spółdzielczy Bank Ludowy w Lututowie. Pod tym szyldem bank funkcjonował do 30 lipca 1938 roku, kiedy to walne zgromadzenie zmieniło nazwę na Kasa Stefczyka. Dokonało też wyboru nowej Rady Nadzorczej, której przewodniczącym został Józef Wyganowski, właściciel apteki. Wybrano również nowy, trzyosobowy zarząd Kasy Stefczyka.
W latach 1939-1945 nastąpiła przerwa w działalności banku spowodowana wojną i okupacją. Jego działalność wznowiono dopiero 17 czerwca 1950 roku pod nazwą Gminna Kasa Spółdzielcza. Na pierwszym po wojnie walnym zgromadzeniu omówiono przedwojenną działalność kasy Stefczyka i stwierdzono, że księgi i akta zostały zniszczone na skutek działań wojennych. Walne zgromadzenie przyjęło wzorcowy statut, wybrano zarząd, którego przewodniczącym został Józef Szymczak, wybrano też komisję rewizyjną, której przewodniczył Adam Fabisiak, kierownik szkoły podstawowej w Lututowie. Kierownikiem Gminnej Kasy Spółdzielczej w Lututowie została Alina Gędziorowska. Rok 1956 przyniósł zmiany prawno-organizacyjne w działalności kasy. Walne zgromadzenie obradujące 24 czerwca przyjęło uchwałę o zmianie nazwy banku na Kasa Spółdzielcza w Lututowie. Zatwierdzono wzorcowy statut, dokonano także zmian w kierownictwie, wybierając nowy zarząd, którego przewodniczącym został Bronisław Borek. W roku 1958 nastąpiła zmiana nazwy kasy na Spółdzielnię Oszczędnościowo-Pożyczkową. Był to dobry czas dla tej spółdzielni, bowiem osiągała ona coraz lepsze wyniki i liczyła 550 członków. Od roku 1963 jej kierownictwo przejął Władysław Kowalczyk, którego staraniem wybudowano w latach 1966-67 nowy budynek. Wrócono wtedy do nazwy Bank Spółdzielczy w Lututowie. Od roku 1975 Bank Spółdzielczy został podporządkowany Bankowi Gospodarki Żywnościowej. Nastąpiło wówczas znaczne ograniczenie roli samorządu spółdzielczego, a w konsekwencji ograniczenie samodzielności banku. W 1982 roku kierownictwo Banku Spółdzielczego w Lututowie przejął Marian Fita, człowiek związany ze spółdzielczością i rolnictwem od 1967 roku. Poczyniono wtedy starania, aby wybudować nową siedzibę banku, gdyż dotychczasowy budynek był za mały i niefunkcjonalny. Nowy gmach został oddany do użytku w 1988 roku. Przełomowym rokiem dla bankowości spółdzielczej był rok 1990. Po tak zwanej ustawie świętojańskiej, która regulowała funkcjonowanie spółdzielczej działalności bankowej, nastąpiło pełne jej usamodzielnienie i unowocześnienie. Już w 1993 roku w Banku Spółdzielczym w Lututowie zainstalowano bowiem sieć komputerową, co pozwoliło na dokonywanie operacji bankowych elektronicznie. Rok później otwarto w Czajkowie pierwszy oddział banku. Od tego momentu rozpoczęła się ekspansja polegająca na tworzeniu placówek w gminach, gdzie banki spółdzielcze zostały zlikwidowane i nie mogły funkcjonować ze względu na małe kapitały.
W 1995 roku Zarząd Banku Spółdzielczego w Lututowie podpisał umowę zrzeszeniową z Gospodarczym Bankiem Wielkopolskim S.A. w Poznaniu. W styczniu 1997 roku przyłączył Bank Spółdzielczy w Brąszewicach, a po likwidacji Banku Spółdzielczego w Złoczewie utworzono w tej gminie oddziały Lututowskiego Banku Spółdzielczego w Klonowej i Złoczewie. Był to okres dynamicznego poszerzania terenów działania i pozyskiwania nowych klientów. W 1998 roku uruchomiono oddział w Kraszewicach, a od września tegoż roku podjęto rozmowy o przyłączeniu Banku Spółdzielczego w Ostrówku oraz banków spółdzielczych w Czastarach i Wieruszowie. W listopadzie 1998 roku odbyły się nadzwyczajne zebrania przedstawicieli, podczas których wspomniane banki spółdzielcze podjęły decyzję o połączeniu się z Bankiem Spółdzielczym w Lututowie. Podjęto też decyzję o zmianie nazwy na Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie. Tym samym Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie stał się jednym z największych banków zrzeszonych w Gospodarczym Banku Wielkopolskim S.A. Teren działania to 4 powiaty w województwach łódzkim i wielkopolskim i 12 gmin. Bank posiadał wówczas 10 oddziałów i jedną filię w Kurowie. Zrzeszał 7,5 tysiąca członków, a zatrudniał 85 osób. Jego klientami byli przede wszystkim rolnicy, przedsiębiorcy, osoby fizyczne, podmioty prawne oraz instytucje samorządowe, urzędy gmin, miast i starostwa powiatowe. Rozwijała się działalność banku, wzrastały depozyty, powiększał się portfel kredytowy, przybywało obsługiwanych rachunków. Realizując coraz lepiej swoje statutowe działania, Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie stał się wizytówką całego regionu. Zawsze wykazywał otwartość na potrzeby mieszkańców obsługiwanego terenu. Włączał się w organizację wielu wydarzeń kulturalnych i sportowych, wspierał akcje charytatywne, sponsorował jednostki ochotniczych straży pożarnych, kluby sportowe, instytucje kultury oraz organizacje wspomagające osoby niepełnosprawne. Rozwijał współpracę ze szkołami i działającymi w nich szkolnymi kasami oszczędności. W 2001 roku RBS zainstalował bankomat, co zapoczątkowało upowszechnienie obrotu bezgotówkowego przy użyciu kart płatniczych. W tym czasie zaczęły funkcjonować nowe placówki banku w Wieluniu, w Grabowie nad Prosną i w Mikstacie. Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie budował i buduje coraz silniejszą pozycję finansową. Zdobył prestiż firmy godnej zaufania, przyjaznej dla swoich klientów. Stał się bankiem w pełni nowoczesnym, oferującym najnowsze usługi, a przede wszystkim bankiem z pięknymi tradycjami.
Warto zaznaczyć, że wśród ponad 550 działających w Polsce banków spółdzielczych RBS Lututów zajmuje zaszczytne miejsce. W zrzeszającej 200 banków spółdzielczej grupie bankowej jest czwarty pod względem wielkości sumy bilansowej określającej wielkość aktywów i ósmy pod względem wielkości zgromadzonych kapitałów. Rok 2016 Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie zamknął bardzo dobrymi wynikami. Suma bilansowa to 698 milionów 604 tysiące złotych. Portfel kredytowy wyniósł 319 milionów 105 tysięcy złotych. Stan depozytów to 626 milionów 953 tysiące złotych. Liczba członków 9350 osób. Wynik finansowy netto 2 miliony 203 tysiące złotych. Bank obsługuje 78 021 klientów, prowadząc dla nich 65 388 rachunków. Wszystko wskazuje na to, że wyniki za rok 2017 będą jeszcze lepsze, bowiem Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie to instytucja nowoczesna, sprawna i godna najwyższego zaufania.
Mijające 110 lat działalności bankowości spółdzielczej w Lututowie pokazały nam, jak prowadzić działalność bankową, jak połączyć tradycję z nowoczesnością. Był to też wkład naszego banku w historię bankowości spółdzielczej w Polsce. Historię tę tworzą ludzie zaangażowani i oddani idei spółdzielczości i wizji bankowości spółdzielczej, która ma na celu pomoc mieszkańcom regionu w rozwoju gospodarczym i poprawie bytu ludności. To działacze spółdzielcy, pracownicy, członkowie i klienci tworzą ten bank. Bez tych ludzi nie zostałby utworzony obecnie funkcjonujący Rejonowy Bank Spółdzielczy w Lututowie. Chciałbym podziękować wszystkim pracownikom oraz naszym uczciwym, solidnym klientom za wytrwałą i owocną współpracę oraz życzyć wszelkiej pomyślności w życiu osobistym oraz sukcesu w biznesie.